Różnorodność w zasadzie jest największą wartością tego typu spotkań, bo e, momenty, kiedy dochodziłoby do spotkań ludzi, którzy mają dokładnie te same poglądy, pracują w podobny sposób, były bardzo nudne i nierozwojowe. Moment, kiedy spotykają się artyści, artyści bardzo różni, artyści pracujący w bardzo różnych mediach, artyści wywodzący się z różnych środowisk, to wszystko wydaje mi się, że może być dla nich bardzo budujące, może stać się taką platformą bardzo cennej wymiany myśli, doświadczeń, no i po prostu kontaktu.
A w tych interdyscyplinarnych spotkaniach w Człopie wzięli udział między innymi Andrzej Zygmuntowicz, fotografik z Warszawy, grafik Tomasz Barczyk i fotografik Zdzisław Mackiewicz z Torunia, Włodzimierz Kowaliński z Poznania i oczywiście artyści z Piły. Prócz warsztatów spotykali się także na zajęciach teoretycznych prowadzonych przez Witolda Kanickiego, którego zaś uczniem był Wojciech Beszterda, kurator tej wystawy. Artyści po swoim pobycie w Człopie pozostawili ślad, czy to graficzny, czy też malarski, a także ślady światła pozostawione na kliszy aparatu. Je wszystkie będzie można oglądać przez niemal miesiąc w Pilskim Biurze Wystaw Artystycznych.